W cieniu starych dębów, gdzie światło słoneczne przebijało się przez gęstwe listowie, mieszkał Benek, borsuk detektyw. Jego norę można było poznać po małym, drewnianym znaku z napisem Detektyw Borsuk. Pewnego ranka, gdy Benek sączył swoją poranną herbatę z leśnych ziół, usłyszał pukanie do drzwi. To była sowa Matylda, bibliotekarka i archiwistka lasu. Zaniepokojona i zdyszana przekazała mu niepokojącą wiadomość. Wszystkie zapasy orzechów z leśnej spiżarni zniknęły w niewyjaśnionych okolicznościach. Benek, znany ze swojej detektywistycznej intuicji, wiedział, że to będzie trudna zagadka do rozwiązania. Benek udał się do spiżarni, aby zbadać miejsce zdarzenia. Wewnątrz, pośród pustych półek, dostrzegł serię dziwnych śladów. Były małe, okrągłe, idealnie pasujące do łapek wiewiórki. Benek postanowił odwiedzić Wiktora, lokalną wiewiórkę, która często zbierała orzechy w tej części lasu. Po drodze zastanawiał się, czy Wiktor mógłby mieć jakiś motyw, by zabrać orzechy, ale znał go jako uczciwą i pracowitą wiewiórkę. Gdy dotarł do wysokiego dębu Wiktora, ten wyraził zdziwienie i zapewnił, że nic nie wie o zniknięciu orzechów. Benek, obserwując jego szczere oczy, uwierzył mu. Wychodząc spod dębu Wiktora, Benek zauważył coś błyszczącego w trawie. Był to mały, złoty guzik. Benek od razu rozpoznał go jako należący do kurtki jeża Jerzego. Czyżby Jerzy miał coś wspólnego z zaginięciem orzechów? Benek postanowił to sprawdzić. Odwiedził Jerzego, który mieszkał pod kępą jeżyn na skraju lasu. Jerzy, znany z nieporadności i zapominalstwa, wyglądał na zdenerwowanego. Wyznał, że zgubił guzik, gdy pomagał ptakom przenosić zapasy do spiżarni. Był to niezwykły zbieg okoliczności. Benek z Jerzym postanowili wspólnie sprawdzić, czy guzik nie wpadł do skrzyni z orzechami. Ku ich zdziwieniu, za kępą jeżyn znaleźli skrzynię wypełnioną orzechami. Okazało się, że Jerzy przypadkiem przewrócił skrzynię, a orzechy potoczyły się do jego kryjówki. Był to niespodziewany zwrot akcji, który rozwiał wszystkie podejrzenia. Benek i Jerzy przenieśli orzechy z powrotem do spiżarni. Wiadomość o odzyskaniu zapasów szybko rozeszła się po lesie. Zwierzęta były pełne podziwu i wdzięczności dla borsuka Benka. Sowa Matylda w podziękowaniu za jego detektywistyczne umiejętności zorganizowała uroczystą kolację na jego cześć. Było to wielkie święto dla całego lasu. Po tej przygodzie Benek stał się jeszcze bardziej szanowany i podziwiany przez mieszkańców lasu. Jego reputacja jako najlepszego detektywa w lesie została utwierdzona. Benek, choć skromny, cieszył się, że mógł pomóc swoim przyjaciołom.
W lesie nigdy nie brakowało zagadek i przygód. Benek był zawsze gotowy, by stawić czoła nowym wyzwaniom. Jego detektywistyczne umiejętności, odwaga i mądrość sprawiły, że był niezastąpiony. Kto wie, jakie tajemnice i przygody będą czekały go jeszcze w przyszłości.